Witam wszystkich bardzo, bardzo ciepło w tych ciekawych czasach, kiedy będziemy rysowali sobie online. To znaczy, myślę, że ci, którzy mnie znają, to wiedzą już, jak tutaj zajęcia wyglądają, na które oczywiście zapraszam, kiedy się skończy cała ta yy, nawała. Natomiast ci, którzy nie, to może poznają i też przyjdą. A dzisiaj, z racji tego, że zbliżają się święta, wszystko nam się w tych świętach kojarzy z jajeczkiem, to będziemy z jajeczka dzisiaj rysowali zajączka. Zaczynamy w prosty sposób. Myślę, że każdy jak powtórzy to tak jak ja to zrobię, to mu to na pewno wyjdzie. Mamy jajeczko. Jest jedno jajeczko, w którym tutaj na dole będziemy rysowali kółko. Następnie robimy kolejne kółko. Wiem, że to na razie może zajączka nie przypomina, ale zobaczycie, po kolei wszystko będzie. Tutaj robimy kolejne kółko, a to dla odmiany zarysujemy na czarno. Następnie dwa kółka. I chyba już wiadomo, że to jest nasza główka. Dlatego zrobimy jeszcze po jednym jajeczku i jeszcze po jednym, a w środku po mniejszym, po mniejszym. One są oczywiście takie wydłużone, ale to dla potrzeb tego, że mamy tutaj zająca. Zrobimy dwa duże jajka. Wiecie, że to są oczy, które sobie troszeczkę tutaj przyrysujemy. Zrobimy może powieki, żeby zajączek był lekko zaspany, bo on tak będzie siedział, jak widzicie, chyba tutaj w trawie. I jedno jajko z tej strony i drugie jajko z tej strony. Kolejne jajko, jak widzicie, wszystko z jajek się składa. I kolejne jajeczko. I może jeszcze jedno. Ale tu chyba trzeba zrobić takie, myślę, kreseczki, bo to będą pazurki naszego zajączka. Czy mamy wszystko? No chyba tak prawie. Zrobimy mu zęby, żeby miał. I jeszcze ważną rzecz. I takiego kicającego zajączka myślę, że możemy sobie narysować teraz albo później przed świętami lub na same święta. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczenia.